Słuchajcie, na pewno kojarzycie o te jelly sticky z internetu. Ale czy jedliście kiedyś zmrożone? Ogólnie mój kolega, zlizałem, nie próbowałem. Nie, po prostu nie poczułem smaku. Mi bardzo polecał zmrożone. Czy one będą takie dobre? Sprawdźmy to. Ej! Ej! To smakuje dosłownie jak owoc, który kupiliście. Ja kupiłem ananasa. I słuchajcie, to jest, a lód jest taki żelasty, więc proponuję Wam zmrozić sobie jednego takiego, abyście mieli okazję mieć takiego jelly sticka. Ale musicie dobrze wybrać owoc, który lubicie, bo to smakuje dokładnie jak ananas.